A ja mu mówię, idź sobie do tego sklepu, mówię, i kup sobie, mówię, coś do jedzenia. Wchodzę do tego sklepu, no nie, i pytam o jakąś świeżą bułkę, no nie, a ona mi odpowiada, no nie, że już nie ma bułek. To tylko takie dwa przypadki pasożytów słownych. Istnieje ich wiele więcej. Czytałem kiedyś taki artykuł autorstwa profesora Miodka o zastosowaniu słowa kurwa w języku polskim. Pamiętam puentę, chociaż możliwe, że nie przytoczę jej dokładnie. Otóż, gdyby nie to słowo, to wielu Polaków nie miałoby co powiedzieć. Na potwierdzenie tego przytoczę sposób mówienia jednego człowieka, którego poznałem na swojej drodze życia. On co kilka słów mówił kuwa, a jak mu zabrakło słów, to powtarzał w kółko kuwa, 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 kuwa. Tak to wygląda w pospólstwie. Są jednak osoby, które dbają o swoją mowę i traktują ją z należytym szacunkiem. Tak powstają wiersze, powieści oraz inne utwory literackie. Pojawiają się ludzie, których słucha się z przyjemnością. Kiedyś moim idolem pod tym względem był pan Gustaw Holoubek. Sposób, w jaki on wypowiadał słowa, był tak szlachetny, że chciałem go słuchać i słuchać. Spójrzcie na swój sposób mówienia. Czy jest to piękny język, czy też coś, co bardziej przypomina śmietnik wypełniony odpadkami i robactwem. W pewnym okresie swojego życia pisałem wiersze. Teraz też mi się to zdarza. Oto jeden z nich. Wiesz, mam coś dla ciebie. Smak leśnego powietrza, zapach wiatru, spokój i dostojeństwo chmur na niebie. Dwa światy na krawędzi czasu.